Cześć, cześć widzowie, to jest mój kolejny odcinek na kanale z Brawl Stars, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, że będę wam przedstawiał moich 5 ulubionych zadymiarzy w Brawl Stars. Każdy ma swoje top 5 ulubionych i każdy ma swoje top 5 najgorszych zadymiarzy. Więc ja dzisiaj będę wam przedstawiał moich 5 ulubionych zadymiarzy w Brawl Stars, a jeśli pod tym odcineczkiem będzie 15 łapek w górę, to w następnym odcineczku będę wam przedstawiał moich 5 najgorszych zadymiarzy. Więc subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików nagrywał więcej. Przypominam, że na 400 subskrypcji mój kanał będzie special, na którego was bardzo gorąco zapraszam, a na 385 subskrypcji będzie zapowiedź specjalu, na którą również was bardzo zapraszam. A teraz przechodzimy do odcineczka i umówmy się, że nie mam wszystkich zadymiarzy, bo jest ich 73, ale mam ich 66. Brakuje mi równe 7 postaci, takich jak Chuck, Sandy, Amber, Chester, Sam, Pearl oraz nowa zadymiarka Charlie. Więc tych 7 zadymiarzy nie mam, więc będę swoje top 5 ulubionych zadymiarzy wymieniał z tych, których mam. Więc przechodzimy do moich top 5 zadymiarzy. Pierwszym moim ulubionym zadymiarzem jest dobrze wam znany Spike. Chyba nie muszę nikomu tłumaczyć, że to jest moja ulubiona postać. Gram nią najwięcej i najbardziej ją lubię. Mam prawie do niego wszystko oprócz Golda 3 i 25 rangi, ale w przyszłości ją wbiję i będę miał wymaksowanego Spike'a. Teraz wam przedstawiam, co do niego mam. Jak widzicie, mam skina srebrnego za 10 tysięcy golda. Również mam do niego 11 moc, jak widzicie tutaj, oraz gold 2. Do tego mam dwa gadżety, dwa star powery i aż 4 wyposażenia i niedawno zdobyte hiperdoładowanie. Więc brakuje mi 25 rangi i golda trójki, gdzie niedługo wbiję, bo bardzo mało mi brakuje punktów maestrii i będę miał wymaksowanego Spike'a. Przechodzimy do drugiej postaci. Drugim moim ulubionym zadymiarzem jest Dynamike. Pewnie dużo osób się zastanawiało, kto jest drugi, więc już tłumaczę. Jest to Dynamike. Mega fajna postać, mega mi się fajnie nią gra, dlatego ją daję na miejsce drugie. Nie mam jej wymaksowanej i daleko mi do wymaksowania Dynamike'a, bo mam tylko 18 rangę, brąz 2, 10 moc, ale mam za to dwa gadżety i dwa star powery.
Więc lecimy do postaci trzeciej. A trzecim moim ulubionym zadymiarzem, a raczej zadymiarką jest Maisie. Tak, Maisie, którą zdobyłem 3 dni temu i nawet był z tego odcineczek. Nie miałem czasu zbytnio nią dużo pograć, ale mam 10. rangę i aż 11. moc. Ulepszyłem ją na maksa i mam 11. moc. Niestety nie mam żadnej maestrii, ani gadżetów, ani star powerów, bo tak jak mówiłem, dopiero ją 3 dni temu dropnąłem. Więc teraz lecimy już do przedostatniej postaci i zobaczcie, co to będzie. Czwartym moim ulubionym zadymiarzem jest Cordelius. Tak, może być to zaskoczenie, ale moim zdaniem Cordelius w moim top 5 ulubionych zadymiarzy musi się znaleźć. Specjalnie kupiłem kiedyś karnet zadymiarski, aby go odblokować i się opłacało, bo taki fajny Cordelius mi siadł i nawet do niego mam w kozackiego skinka zarodnikowy Cordelius. Więc mam na nim brąz 2, 10. moc i 17 rangę. Niedługo będziemy wbijali rangę 20, a później 25. Ma fajnego ulta i jest mega fajny sam w sobie, więc musiał się znaleźć w moim top 5. Lecimy do ostatniego zadymiarza. A na ostatnim miejscu w moim top 5 ulubionych zadymiarzy musiał się znaleźć Kruk. Musiał się znaleźć dlatego, bo to jest również postać legendarna, tak jak Spike, i jest mega kozacka. Wbiłem na nim 20 rangę, 9 moc, brąz 3 i mam do niego nawet jeden gadżet, więc to jest mega kozacki zadymiarz i niedługo wleci na nim 25 ranga. Ale to nie teraz. Więc takie to było moje top 5 ulubionych zadymiarzy. Więc tak, widzowie, prezentowało się moje top 5 ulubionych zadymiarzy, więc zrobimy sobie szybkie podsumowanko jeszcze raz. Pierwszym zadymiarzem moim ulubionym jest Spike, drugim oczywiście Dynamike, trzecim Maisie, czwartym Cordelius, no a piąty to Kruk. Więc każdy może mieć swoje inne top 5. Moje top 5 wygląda następująco. Więc tak jak obiecałem, jeśli pod tym filmikiem będzie 15 łapek w górę, to nagram z tego drugą część, tylko moje top 5 najgorszych zadymiarzy w Brawl Stars. Więc subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików nagrywał więcej. Przypominam, że na 400 subskrypcji na kanale będzie special, na którego was bardzo gorąco zapraszam, a na 385 subskrypcji będzie zapowiedź specialu, na którą też również zapraszam. A tutaj, jak widzicie, mój kolega z Brawla, z klubu Klanowicz, jak możecie zaobserwować, pisze pozdro i ty, subujcie Fifiego, Fifi najlepiej nagrywa, no i ty, dajcie mu suba, on jest najlepszy, więc mega mi miło i posłuchajcie się jego i jest mega kozacki ziomek, więc w następnym odcinku mogę z nim nagrać odcineczek, więc wyczekujcie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie i do następnego, cześć!